If you like to gamble, I tell you I'm your man. You win some, lose some, it's all the same to me.
Już zaliczyłem dwie wycieczki poza tor, no ale taka walka, samochód sprawny, wszystko jest ok. Dzisiaj pierwsze miejsce w kwalifikacjach. Zobaczymy. Ja jestem dobrej myśli.
The only card I need is the ace of spades, the ace of spades. Playing for the high one, dancing with the devil, going with the flow. It's all a game to me. Seven on eleven, snake eyes watching me. Double up the split, double straight split, the ace of spades, the ace of spades. You know I'm going to lose, and gambling for fools, but that's the way I like it, baby.
Konkurencja w klasie niestety nie jest zbyt ogromna, ponieważ były dwa samochody, został jeden, ale konkurent bardzo fajny i świetnie się z nim ściga. I to jest fantastyczne. Lepiej mieć jednego fajnego konkurenta niż pięciu nie, nie, nie dorastających. No. pięćdziesiąt sześć samochodów, super stawka, w naszym wyścigu jedzie około czterdziestu. Uważam też, że czasy w granicach czternastego, piętnastego w generalce też za bardzo udane. Zadowolony jestem, naprawdę fajny, fajny, fajny weekend.
The only thing you see, you know it's gonna be the ace of spades, the ace of spades.
I fanfary. I Łukasz Rawecki, miejsce pierwsze. Jeżeli pan Rafał Kupiński słyszy, a jest blisko, zapraszam. Bardzo proszę.